Three, two, one.
Przeszło, cały ból w brzuchu. Odwapnianie kości, też miała z tym problem, zniknęło i poszła do kręgarza, poustawiał jej kręgi, szyja ją bolała, czyli kręgosłup szyjny ją bolał po tym ustawieniu. Po, po dwóch czy trzech dniach z tym urządzeniem P M F cały ból zniknął. To jest przypadek sportowca, który spadł z dwóch pięter, z dachu na, na ziemię, spadł na nogi i oba, obie kości udowe sobie złamał oraz uszkodził sobie kręgosłup. Stan był tak ciężki, że lekarze powiedzieli, że nie ma szans, żeby kiedykolwiek chodził. Sześć miesięcy i wrócił normalnie do sportu. Po sześciu miesiącach. Oczywiście tam jeszcze była inna rehabilitacja, inne sprawy, natomiast pulsujące pole elektromagnetyczne przyspiesza gojenie oraz ustawianie układu nerwowego, żeby tam nie bolało i żeby wszystkie te przepływy nerwowe były prawidłowe. Nawet Anthony Robbins, który zawsze jak wychodzi na scenę, to tam tej energii ma tyle, że, że po prostu może rozdawać tysiącom ludzi, używa urządzenia P M F właśnie, żeby jeszcze się doładować energią. Kolejny przykład. To jest pani, która pracuje w laboratorium medycznym i ona odkryła, że któregoś dnia sobie zbadała w ręce krew i zobaczyła, że te krwinki są bardzo posklejane. No zdziwiła się, więc sobie wzięła to urządzenie P M F, kilka minut sobie zrobiła to magnetyzowanie i później patrzy, te krwinki są ładnie porozkładane. Lepkość wody we krwi się zmniejszyła, czyli napięcie powierzchniowe wody we krwi się zmniejszyło. No i myśli, no dobrze, ale co to było, że wcześniej te krwinki były posklejane? No było to, że używała komputera i myszki. Promieniowanie, y, które mamy w komputerze, czyli jest to Wi-Fi, jest to Bluetooth oraz w myszce, zwłaszcza bezprzewodowej też Bluetooth, jest to około dwa i pół gigaherca. Jest to bardzo szkodliwe promieniowanie, które powoduje, że napięcie powierzchniowe wody się zwiększa, co powoduje zwiększenie lepkości, a więc jest trudniejszy przepływ przez naczynia włosowate. Znam jednego pana, osiemdziesiąt lat, który mówi, że on praktycznie myszki nie może dotykać, a ma tylko zwykłą kablową. Też mówi, trudno mu jest to dotykać. I ona odkryła, że urządzenie P M F stabilizuje krew i krwinki są ładnie porozrzucane, pojedyncze, a nie takie posklejane jak wcześniej. I tutaj e, przykład. Takie zlepianie się krwinek nazywa się efektem, i tu jest takie francuskie nazwisko, Rulo czy coś takiego. Posklejane krwinki tutaj są po lewej, czyli efekt rulo i posklejane krwinki, a tutaj po osiem minut po użyciu y, jakiegoś tam urządzenia I R, I M R S, czyli urządzenia związanego z technologią P E M F. Krwinki wtedy się rozszczepiają. Y, y, Technologia P M F, tutaj jest przykład właśnie też takiego materaca magnetycznego, zmniejsza napięcie powierzchniowe wody. I tutaj jeszcze dwa zdjęcia z jakiegoś tam slajdu, przed P M F-em i po P M F-ie. I tutaj podobnie, podobny obraz. I teraz, gdy aurę zbadamy człowieka, to też ten Brian Myers właśnie pokazał to, że badano aurę człowieka. Po użyciu technologii P M F aura ładnie się zasklepia, czyli jeśli były wcześniej jakieś dziury, to później się ładnie zasklepia i energetyka y, poprawia się. Teraz jeśli chodzi o pozbycie się tłuszczu z ciała, to Brian Myers tłumaczy to w ten sposób. Tutaj na tym obrazku przedstawione są obszary najniższego przepływu krwi w ciele u mężczyzn i u kobiet, czyli mężczyźni tyją w tych obszarach, a kobiety w tych obszarach. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że tam jest słabe ukrwienie, w związku z tym nie ma krążenia tych komórek tłuszczowych, one tam sobie zostają. I po to, aby nadmiar tłuszczu odprowadzić, to musi być przepływ. No bo jak możemy coś odprowadzić, jeśli nie ma przepływu? Jeśli mamy kupę gruzu i nie ma transportu, to ta kupa gruzu zostanie. Więc musi być najpierw obniżenie napięcia powierzchniowego wody w organizmie. I tutaj na tych obrazkach mamy przykład. Tu jest woda z tłuszczem, gdzie woda ma niskie napięcie powierzchniowe, a więc mamy emulsję. Tutaj mamy wysokie napięcie powierzchniowe i jest separacja pomiędzy tłuszczem a wodą. W związku z tym tego typu woda nie wypłucze tłuszczu. Aby wypłukać tłuszcz z organizmu, potrzebne jest niskie napięcie powierzchniowe. I tutaj mamy komórki tłuszczowe, następnie komórki tłuszczowe podczas procesu odchudzania i tutaj zostały wypłukane, czyli musi być to woda o niskim napięciu powierzchniowym, czyli Wi-Fi i promieniowanie to szkodliwe powoduje podwyższenie napięcia powierzchniowego. Dlatego na przykład woda z mikrofalówki jest cholernie niedobra, bo ona jest praktycznie niezjadliwa. Tam jest tak wysokie napięcie powierzchniowe, że te cząsteczki się przyklejają do wszystkiego i nie są w stanie wniknąć w komórkę.